Najłatwiej zniechęcić do fantasy, polecając coś świetnego, ale nie na start. Dzisiaj lista 7 serii, które są rewelacyjne i każdy warto, żeby je przeczytał, ale nie na początku swojej przygody z fantastyką. Zanim zaczniemy, dodaj coś od siebie na listę, zostaw komentarz. Malazańska Księga Poległych. 10 tomów, ogromny świat, nikt nie prowadzi cię za rękę, bardzo łatwo się w tym wszystkim pogubić. Kiedy warto po tą serię sięgnąć? Kiedy masz już kilka serii na koncie i szukasz wyzwania. Koło czasu. 15 tomów, prawdziwy maraton, a wiadomo, od nich nie zaczynamy. Kiedy warto po to sięgnąć? Kiedy będziemy szukać klasycznego fantasy, które prędko się nie skończy. Klasyki, takie jak Tolkien i Le Guin. Piękne książki, jednak językowo dla początkujących czytelników mogą być bardzo trudne oraz nie dzieje się tutaj za dużo akcji. Kiedy warto sięgnąć? Kiedy chcemy zobaczyć i doceniać źródła fantastyki, czyli coś, co zainspirowało naszych innych ulubionych twórców. Wiedźmin. Według mnie to nie jest książka na start, a to z uwagi na to, jak Sapkowski ją pisał. Według mnie jest to cudowne dzieło postmodernistyczne. Kiedy warto po nią sięgnąć? Kiedy będziesz w stanie docenić, że jest to coś więcej niż książka o łowcy potworów. Trylogia Pierwszego Prawa, gdzie pierwszy tom zasadniczo nie ma fabuły. Jest to skupienie się bardzo mocno na postaciach i dekonstrukcja pewnych rzeczy, które działają w fantasy. Kiedy warto sięgnąć? Kiedy będziemy właśnie szukać czegoś świeżego i skręcić trochę w bardziej mroczną stronę. Trylogia o Skrytobójcy. Jest to seria, którą zarówno polecam na start, jak i, tak jak dzisiaj, zniechęcam. Dlaczego? Dlatego, że bardzo mało jest tutaj skrytobójstwa i akcja dzieje się naprawdę powoli. Przede wszystkim wewnątrz głównego bohatera. Kiedy warto sięgnąć? Kiedy będziecie chcieli doświadczyć trochę bólu serca. Każda z tych 7 serii jest naprawdę cudowna, wyśmienita, wspaniała i powinniście kiedyś ją przeczytać. Ale nie na samym początku przygody z fantastyką.